Okej, nowa muzyka, 3, 2, 1. To jest pojedynek o trzecie miejsce, dajcie hałas! Szymon Ciupa, zawodnik z Żerkowa, członek grupy Royal Team kontra Piotr Biernacki Maziol, zawodnik z Szczecina. Za 3, 2, 1, zmiana. Piękne kombo. O tak! Wielkie brawa. Będzie trzeci, czekamy na trzeciego. Tak jest! Wielkie brawa. Za 3, 2, 1, Szymon. Wow! Szymon Ciupa, niewiarygodna forma. Pojedynek o trzecie miejsce. Kto wygra? 3, 2, 1 i zmiana. <laughs> Świetne kombo. I zmiana za 3, 2, 1. Szymon. To jest ostatnie wejście Ciupy. Dajcie mu trochę energii. Ho, ho, ho! Jeden z trudniejszych trików. Naprawdę szacunek. I zmiana. Piotr Biernacki, lecim tutaj. Dobre rollery.
I za 10 sekund kończymy. Znowu start combo. 3, 2, 1. I to jest koniec. To jest koniec naszego pojedynku o trzecie miejsce. Kto stanie na podium? Czy jurorzy już wiedzą? Czy sędziowie już wiedzą? Że tutaj będzie ciężka decyzja. Obydwaj pokazali naprawdę dobre umiejętności. Musimy troszkę poczekać. Znamy już werdykt? Znamy już werdykt. Czyli kto będzie miał miejsce trzecie, to 3, 2, 1. Piotr Biernacki, Maziol. Dogrywka. Po 30 sekund dogrywka. Ja poproszę o włączenie tej samej muzyki. Ciupa zaczyna. Po 30 sekund dla każdego. To jest nasz system dogrywki. Zaczynamy. Szymon Ciupa. 30 sekund. Ho, ho. Bardzo mocne kombo. Przejście do operu. Głowa, czoło. Klatka piersiowa, barki. Wszystko dozwolone.
Oh, quiero que me digan, no es, señor.
I zmiana. Piotr Biernacki, Maziol.
Ay, pero qué mulato tú eres, ¿eh?
Ho, ho.
Duelen estas castañuelas.
Start Mati.
Ay, nuevas, ¿eh?
Szybko pobieg po piłeczkę. Solidne wejście. Ho, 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 ho.
No te muevas tanto.
Tak jest. I 3 sekundy dla ciebie. I koniec. To była właśnie nasza dogrywka. Czy teraz sędziowie będą wiedzieli, kto zajął trzecie miejsce? 3, 2, 1. Jest to Ciupa. Ciupa z Żerkowa zajmuje trzecie miejsce. Miejsce czwarte Piotr Biernacki, Maziol. A teraz już najważniejsza część naszej imprezy jest to finał.